Cześć widzowie! Transformery są na pewno jednym z najciekawszych i najbardziej różnorodnych gatunków zawierającym w sobie ogromną ilość potężnych wojowników, jednych mierzących po trzy metry, a innych nawet po piętnaście. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, który Transformer jest najmocniejszy. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijał. Przechodzimy do odcinka. Aby miało to sens, opłaca się brać pod uwagę tylko zwyczajne Transformery pokroju Optimusa czy Shockwave'a, bo inaczej jasne jest, że bogowie Transformerów jak Unicron będą najsilniejsi, albo ewentualnie Quintessa, więc jeśli miałbym określić, tak najpotężniejszym Decepticonem był Megatron, który wracał po każdej przegranej, korzystając z absolutnie każdej sztuczki, aby pokonać swoich przeciwników, gdzie pomimo, że przegrał większość walk z Optimusem, tak nigdy się nie poddał, ani nie bał ostatniego Prima. Po każdej porażce Megatron stawał się silniejszy, już nie mówiąc o jego inteligencji i umiejętnościach, ale nie jest nawet blisko najmocniejszego Transformera, bo silniejszy od niego jest choćby Optimus Prime i jego mentor Sentinel Prime stojący według mnie na równi, z uwagi na bardzo podobne umiejętności w walce, bo przecież to Sentinel uczył Optimusa, jak władać mieczem energonowym czy bronią palną i wielu więcej. Jeżeli jednak wybrać tylko jednego, tak byłby to Sentinel, z uwagi, że Optimusowi w najcięższych sytuacjach prawie zawsze ktoś pomagał, a i przegrał ze swoim nauczycielem dwa razy, więc mimo wszystko szala zwycięstwa przechyla się na stronę Sentinela, co czyniłoby Optimusa trzecim najmocniejszym Transformerem, ale najpotężniejszy nie należy nawet do żadnej frakcji Cybertronu, czyli ani do Decepticonów, ani Autobotów, a jest to oczywiście sam Lockdown, najpotężniejszy łowca głów w kosmosie. Lockdown był tak potężny, aby dwa razy bez najmniejszego problemu pokonać Optimusa Prime'a, najpierw dosłownie niszcząc go na strzała przylatując ogromnym statkiem, którego nie dało się nie zauważyć, a za drugim razem wyrwał mu z rąk miecz i powalił go jego własną bronią, co pokazuje, że był absolutnie najlepszym wojownikiem i aby go pokonać potrzeba było Optimusa, Bumblebee, rozpraszających ludzi i ataku z zaskoczenia. Lockdown miał najmocniejszy bojowy statek i największy arsenał broni ze wszystkim, co można było sobie zamarzyć. Z kolei oprócz samej inteligencji był wyśmienitym strategiem, potrafiąc walczyć przeciwko każdemu adwersarzowi, ponieważ pokonał tak wielu silnych wrogów, że prawie żaden nie mógł sprawić mu problemu. Przy czym Lockdown był tak wytrawnym łowcą, że idealnie poznał ciało Transformera, mogąc modyfikować siebie samego, na przykład implementując sobie w głowie wielkie rozkładane działo strzelające niewiarygodnie potężnymi pociskami. Bardziej godne podziwu jest to, że mówi się o nim jako o czymś nieuniknionym i że jeżeli zostanie do czegoś wynajęty, to nie ma szans, aby nie wypełnił zlecenia, a nawet podobno kiedyś zniszczył całą planetę, aby zamknąć kontrakt, co najlepiej pokazuje, jakim był monstrum. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz czy się ze mną zgadzacie, jak i nie zapomnijcie zostawić łapki, suba i komentarza, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!